Siemanko, cześć, z tej strony Danielos i jest ze mną.
Wiktoria.
Tak, Wiktoria jest ze mną. Robimy sobie dzisiaj pojedynek Golden Ballerów. To są wszyscy, których trafiliśmy ostatnio. Plus jeszcze tutaj powtóreczki, trzy Invisible i Golden Ballery Bukayo Saki. Więc na razie sobie ich odkładamy. Robimy pojedynek tych. Mamy nadzieję, że tutaj się trafi w tym ekopaku chociaż, jak nie w tych paczkach. I w następnym odcinku też zrobimy ta, tyle samo paczek będzie, siedem paczek plus jeden ekopak i też zrobimy pojedynek Golden Ballerów. Może ktoś dojdzie. Mam nadzieję, że zbierzemy całą kolekcję, bo brakuje nam tak naprawdę tutaj, z tego co widzę, dwójki, trójki i ósemki. Nie pamiętam, kto to był. Chyba Foden, Barella i ktoś jeszcze. Ale zobaczymy. Więc co? Kto pierwszy?
Piątki, dwójki, trójki, ósemki, piątki.
Piątka jest Invisible. Tutaj masz.
A, lipa.
No.
To może nie ma Golden Ballerów, tylko są Invisible inne.
No nie ma.
Aha.
Jest dwa, trzy i ósemka, a piątka jest Invisible. Jeden jest Invisible na samym środku albumu jakby. Dobra. No to co? Co otwieramy najpierw? Czy ekopaka, czy taką zwykłą paczkę?
No to może te mm, tutaj ze środka.
Czy, ale te, tą czy tą? I którą chcesz otwierać? Może ty sobie otwórz tą grubą. Czekaj.
No dobra.
Przesunę ci już kamerę od razu, żeby było ci wygodniej. Tą zostawimy tak to później. Zobaczmy, co my tam mamy. Mam nadzieję, że będzie Golden Baller. I mam nadzieję, że to będzie Barella jak już. Ale chyba nie ma, co? Jeszcze nie wiadomo. <clears throat>
Rafael Leao.
Czyli pierwszy punkt do A C Milanu.
Jest?
Tutaj.
O.
Zobaczymy, kto tu wygra. Szkoda, że z Barcelony nie ma Golden Ballera, na przykład Lewandowskiego.
Myung Ja Lee. Chyba.
Chyba tak.
Joey Veerman.
Mhm.
Albo Verman, bo to chyba Holender.
O, jeden zero Atletico Madryt wygrywa. Słyszę.
Nathan Ake.
No, City. To był stół, jakby co. <laughs>
Claudio Echeverri.
Mhm.
Już, już. Manchester, Jaśko Gvardiol.
No nie, ten City to wygra chyba.
Jośko.
Już po samych tych coś czuję, że tu będzie przewaga mocna.
Inter Mediolan, Benjamin Pavard. Nie ma chyba nikogo.
Nie mamy, właśnie nie trafiliśmy Barelli. Ale jeżeli trafimy Golden Ballera, to dorzucimy go do pojedynku. To będzie taki dodatkowy strzał.
Odilon Kossounou.
Mhm.
Andreas Christensen.
Robert strzelił dwie bramki dzisiaj.
Robcio.
Wy to pewnie widzicie o wiele później.
Mohamed Alben Romdhane.
Ale strzelił z główki i kurde drugiej nie pamiętam. I z nogi chyba normalnie.
Kapitan Lukas Hradecki. Jest tu Bayer Leverkusen.
Jest.
Paulo Diaz. Jest trochę tych kart. Juventus, Douglas Luiz.
Mhm. Juve nie ma. Bayer Leverkusen, drugi punkt. Manchester City, <laughs> trzeci punkt. No mówię, City, po, po tym tym, ja myślę, że to jeszcze ze dwie, trzy karty mogą być z Manchesteru City, dokładnie. To będą jeszcze trzy, tak coś czuję.
John Stones.
O Jezus, to będzie pogrom.
Chung Yong Lee. Tarara, Chung Yong Lee.
Nie, niesamowite.
Dobra.
<laughs> Ej, <laughs> nie wierzę.
Haaland. Dominator.
Ja, ja czuję, że jeszcze z dwie będą tutaj.
Magician João Neves.
João Neves. Titan Ederson. <laughs> Ej, czajcie to ile Manchesteru City w takiej jednej paczce.
Zaraz poza kadr wyjdzie.
No dokładnie. No już, już jeszcze z dwie karty i ten.
O, dalej João Neves.
João Neves, no.
Żao, Żao.
Eldis, Angel Correa.
Tu mogę, nie? Czy to na bok dajesz?
Wiesz co, ja gdzieś to może na bok dam, bo to taki, można powiedzieć, że lepszy traf. Słaba ta paczka.
Ganzo, Ganzo, Ganzo.
Niestety nie mamy tego, chyba że tu teraz w tej będzie. Nie będzie momentu, bo to bramkarz. Fabio.
Fabio.
I album Golden Legacy.
World Cup dwa tysiące dwadzieścia.
No, stąd nikogo nie liczymy. O, nawet Haaland jest. Nie, odłożymy to chyba tak normalnie. No powiem wam, że słabiutko.
No słaby ten fatpack.
Słaby, słaby, bo nie ma Golden Ballera. Jeszcze tak szybko przejrzę, czy nie było na pewno nikogo z tej drużyny. Bayer Leverkusen ominęliśmy. Już by ktoś pisał w komentarzu.
No to pierwsza była karta chyba.
Nie, trzecia chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje. No to ja odłożę tą, co jest taka samotna też, jeżeli ty ekopaka otwierałaś. Zobaczmy, co my tu mamy. Przydałby się w końcu momentu.
Myślałam, że Golden Baller na starcie.
Nie. Zobacz, nie ma. <laughs> Bayern, Monachium, więc punkt. W ogóle Bayernu nie było w tamtej paczce w ogóle. Łokim. Magician Kevin De Bruyne. No powiem wam, że zaraz cały album zbierzemy tych z Manchesteru City. O kurde, ten Haaland mi zaraz ucieknie. Widać go w ogóle?
On już biegnie.
A w ogóle... Mhm. Latarka miała być odpalona, żeby się bardziej świeciły. <laughs> No, A C Milan mamy. O, patrzcie, A C Milan. I tu kolejnego z A C Milanu, Florenciego z Juventusu i Diza i Min-Woo Kim. Zakładamy sobie te karty. Z Arsenalu nikogo? To co, zaczynasz ty chyba?
Ja mam swoje tutaj trzy paczki już wybrane.
Tak. I robimy pojedynek między sobą również. Zobaczymy. Ale y, musisz do kamery pokazywać, jak otwieramy. A ja te karty może zabiorę ci z ręki, spod ręki.
Już się coś tam świeci.
Mówisz? Nie widziałem, akurat byłem zajęty.
O!
Jurrien Timber.
Z Arsenalu możesz odłożyć. Ale Manchesteru City chyba nikt nie przebije.
Darian Bojanic. Bojanik. Jakoś tak.
Bo ja nic, nie wiem.
Fans favorite Paulo Diaz.
Ale brudna ta karta w środku, co?
Jakiś. No, jakiś taki.
Dziwne. Z Marsylii.
Amin Harit.
Magician. Z Arsenalu mamy Nke...
Edin Tiach.
Przepraszam, <laughs> zapomniałem.
Nketiah.
Nie, przy, przy, nie czytać. Nketia, Nketia, Eldis, Jack Grealish.
I Eldis Jack Grealish z Manchesteru.
No nie wierzę. Ten mecz, zobaczcie. Ja nie mogę. Przecież my <laughs> zaraz zbierzemy cały ten Manchester City na jednym odcinku. Dobra, teraz ja. A czekajcie, jakie ja tu mam paczki? Z Szobo? Nie, dobra, z Haalandem otworzę. Dobra. Chyba wszystkie paczki zużyłem na ten, yy, na shortsy, gdzie mi się pięć razy ten yy, Golden Ballery trafiły. <laughs> No, mamy Barreiro, Pereiro z Benfiki. Mamy Stefana De Vrij, De Vrij, jakoś tak. Shahata. Z A C Milanu Mike'a Maignan. To chyba Milan tu był, tak jest. Z Arsenalu mamy kapitana Odegaarda i Mastanu, Mastanou, czy jakoś tak. No niestety, słabo.
City leci jak szalona.
Słabiutko, miałem nadzieję, że chociaż z Kopaka jeden Golden Baller wleci.
Na cześć City z Haalandem. Paczka.
Ale mam, mam nadzieję jeszcze, że jeden chociaż nam wleci.
Weź te karty stąd, z tego środka, bo się pomylą.
A, sorry, sorry. Ciężko zdejmować się stąd, bo...
Ryan Gravenberch z, z, z Liverpoolu.
Gravenberch. Mhm.
Sergino Dest. Marcus Thuram.
Thuram. Z Interu.
Magician Hakan
Chala.
Szakalaka. Calhanoglu z Inter.
Calhanoglu, Çalhanoğlu.
Z Interu Benjamin Pavard.
A szkoda, że nie ma tego. Szkoda, że nie mamy Barelli, ponieważ Inter bardzo często się nam tu trafia.
I znowu albumik dwa tysiące osiemnasty.
O kurde. Poznajesz piłkarzy?
Mm, ten u góry Ronaldo, Lewandowski, później tutaj jest Messi, tego nie znam, tego nie znam, tego kojarzę i tego nie znam.
Ten jest legendą z Juventusu. Często trafiamy. W meczach też ostatnio.
Nie wiem.
Bu. Gianluigi Buffon. Tu masz Dele Alliego, tu masz Pogbę, a tu masz Suareza. Luis Suarez w Barcelonie grał.
A, dlatego go kojarzyłam.
No.
Dobra, teraz ja otwieram. Ile masz paczek? Jedną.
Jedną.
Tu mam jakąś chyba sztywną, tak mi się przynajmniej wydaje, że jest sztywna.
Myślisz, zostawiłabym ci?
Sobie przesunę. Mam taką nadzieję, że chociaż raz źle sobie wybrałaś paczki. Albo w ogóle nie będziemy mieli tutaj, ale tak odkładam do ciebie, ale trudno. Jaka, jaka dziwna w ogóle ta paczka taka. Co?
Tłuste może.
Dobra, mamy Acerbiego z Interu. Nie no, Inter? Inter by wygrał z Manchesterem City, coś czuję. Ismael Kone. Fluo Julian Alvarez. Co my tu mamy tak świeci się? Dominatora jakiegoś? A nie, Magician João Neves.
Manchester odłóż.
Oj, sorry, dobra. Bardzo dobrze, że zauważyłaś. A najlepsze jest to, że same te, same różne karty się trafiają, a nie powtórki. Więc fajnie. Dobra, tego już czytałem. Bayer Leverkusen. Logo, powtórka.
Znowu klub Barcelony.
I mamy Kevina De Bruyne.
Znowu.
Nie znowu, bo tam był na innej karcie. Więc mówię, cały czas inne karty nam się trafiają.
No inne, ale nazwisko.
No tak, tak.
To y, tym, tym razem Bayern Monachium jest na przegra...
Tu, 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 tu otwieramy, żeby nie było.
przegranej pozycji. No ale ja na kartę się zapatrzyłam.
Wiesz, zaraz będzie, że dołożyliśmy momentum Floriana Wirtza. Proszę, żeby tu był.
Jest takie?
No, ale nie trafia się. Jak Golden Ballery zawsze się trafiały, to teraz ten.
Jest jak Babalt. Manchester City, Bernardo Silva, proszę bardzo.
O, super. Ko- kolejny piłkarz, którego tutaj nie ma.
Titan. Magalane. Magalane.
<laughs> Gabriel po prostu może.
Tak.
Magalhaes.
Arsenal. Real Madryt z favorite Federico Valverde.
W ogóle pierwsza karta chyba w tym odcinku z Realu.
Z Realu. Harvey Elliott z Liverpoolu i Gyusung Lee.
No niestety. Nic nie trafiłaś.
No.
Twoje szczęście zniknęło.
Bo mi dałeś słabe paczki.
Albo, albo wszystkie paczki poszły na ten. Ty przecież sama wybrałaś.
No bo położyłeś słabe.
Tak? To patrzcie, to patrzcie teraz, co nie?
To
Zobaczcie, co tu się dzieje. To trzeba dmuchnąć. No i patrzcie. No i co? I nic. <laughs> Nie ma. Kosonosu, Bayer Leverkusen.
znowu.
Ta, znowu powtórka. Fabio, FIFA Club World Cup, Dominator Rafael Leao. Fans favorite Bukayo Saka. O, Kevin De Bruyne, pierwsza powtórka z City i Antonio Rudiger. Niestety. Nie trafiliśmy ani jednego Golden Ballera. Za dużo tutaj ustawiliśmy i dlatego tak.
Może tutaj zwiniemy, żeby było.
Nie, ja już pokazuję na kamerze. Dobra, położymy tych tu. Wow, myślałem, że chociaż z Fatpaka wpadnie. No niestety. Zobaczcie, ile z Manchesteru City. jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwanaście punktów. Jo. <laughs> Masakra. No reszta nie miała podjazdu chyba. Tyle kart nam doszło z tymi jeszcze.
No niestety i chyba nam się nie uda, bo został nam, zostało nam chyba osiem paczek ostatnich, więc nie uda nam się zebrać całej kolekcji Golden Ballerów na jednym wyjeździe. Niestety, jakby nie było powtórek, to by się udało, ale trzech brakuje cały czas.
Było blisko.
Tych, co mi się najrzadziej trafiają i nawet dalej nie wiem, czy nie mam chyba. Właśnie nie wiem, czy jest Foden, tak mi się wydaje, że jest Foden na trójce. Jakiś Barella chyba jest i też go nie mam. Strasznie rzadko się trafiają te karty. No i niestety. Co zrobić? Kończymy, żegnamy się z wami, życzymy wam miłego dnia, miłego, tak, albo wieczoru, miłego oglądania shortsów, jeżeli jeszcze nie oglądaliście.
Albo wieczoru.
No i cześć, do następnego.